Czołem ludziska, po tej stronie WinterWerewolf, ze mną jest kemot.
Witam.
A to jest gra Portal 2, w której kemot obiecał mnie trollować, ale jak znam życie, będziemy się trollować nawzajem. Dobra, to ty zapraszasz, tak?
Bywa. Tak, rozpoczynamy standardową kooperację. Dostałaś ładne zaproszenie. Mam nadzieję, że ci wejdzie teraz.
Wyświetliło mi, click here to join.
Wydaje się być bardzo podekscytowana tymi testami.
<laughs>
Tylko mu jest taki strachliwy.
Tchórz.
Mam przypieczony tyłek w końcu. A nie przodem?
A panowie oczywiście boją się igieł.
Oj tam. Nikt nic nie słyszał, nikt nic nie wie.
Hello, and again, welcome to the Aperture Science Computer-Aided Enrichment Center. Today, you will be testing with a partner.
Już mogę machać?
Please wave to your partner.
Jeszcze raz muszę chyba. Nie załapało mi, że pomachałem.
The upcoming tests require you to work together as a team. To facilitate collaboration, both of you have been equipped with a ping tool. Blue, please use your ping tool to select good. Orange, please observe your partner's favorite animal. Good. Orange, please use your ping tool to select your favorite element from the periodic table.
Więc które jest to złoto?
Złoto jest chyba AU, tak mi się wydaje, nie pamiętam tego.
Really? Okay. Blue, please observe your partner's interesting choice.
Masz ciekawy wybór, wiesz?
Mam nadzieję, że to srebro, może tak. <laughs>
No.
Your ping tool can also be used to indicate to your partner where you would like them to place their portal.
To wiem.
For the sake of this test, I will pretend to be your partner.
Jak chcesz popływać, to podejdź bardziej do przodu.
Using your ping tool, please indicate where you would like me to place your two portals. Ping each location.
Poproszę portal tutaj. Dziękuję. Jej, mam.
Blue is first to acquire a portal device. Orange. Each device can create two self-contained portals. Please test your device by portaling to that ledge.
Jak miło.
Najgorsze jest to, że przez ściany cię nie widać.
Calibrating blue's weight. Calibrating orange's weight. No variances detected.
Jak miło.
Oh well.
Your ping tool is invaluable for communicating specific locations to your partner.
O. O.
Ja się po prostu zastanawiałam, czy można walnąć portal na portalu, nie?
O. Chusteczka.
Hehe.
No.
Companion Cube.
Weighted cubes calibrated.
Dobra, weighted cube.
No variances detected.
<laughs> Companion Cube ma serduszka.
Did you know humans frown on weight variances? If you want to upset a
Łap, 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 łap.
Łeb!
human, just say their weight variance is above or below the
Wow. Udało
Nie musisz
norm.
mi się.
podać. Dobra, spróbuję teraz rzucić tam, o ile mi się to uda. Prawie.
<laughs> Almost there.
O.
No. <clears throat> Krzywe jak.
Już?
Dałeś radę przejść?
Tak.
Okej.
Znaczy wiesz, trochę się bałem, <laughs> że mnie nie zgarniesz na lewo albo na prawo tym. Znaczy tymi takimi płatkami zamykającymi.
Finally! I had almost given up hope of ever testing again.
Jej, udało się.
You are the first
Jesteśmy tak
Teraz
robots to
inteligentni.
piąteczka.
pass calibration.
Może to? <laughs>
Stop it!
<laughs>
Completing this course was not a reason to behave like that.
Ła.
Masz
Ja ci tak mocno
Now
za swoje.
nie walnąłem.
let's continue testing.
Ty niedobra. Robisz sama te testy od dzisiaj.
You know what makes me laugh?
<laughs>
The thought of you cutting that out.
GLaDOS się stresuje.
Wkurzanie GLaDOS.
No.
Moja nowa rozrywka.
Dopiero za chwilę będzie ciekawy.
Tak zgrabnie biegać jak szybko.
Muszę przebierać szybciej nogami, bo mimo, że mam dłuższe, to jednak mimo jakimś dziwnym trafem biegam wolniej.
Back again? Maybe you can just stay and live here.
No widzisz?
Hops, hops, hops.
Jezu, 14 tysięcy.
Ale żeś się nałaził?
No.
Hops, hops, hops.
670 punktów mam, a ty? Dobra, pierwszy jedziemy. Let's go.
<laughs> That will be fun.
Jaką cholerę oni nas rozbierają z tych części?
Nie wiem.
Ja też nie. GLaDOS ma jakieś dziwne metody.
Może wydłubują nam procesory po to, żebyśmy startowali do każdego zadania równie głupi co na początku.
Hello again. This testing course was originally created for humans.
Możliwe.
It emphasizes teamwork.
Jezus Maria.
Unlike us, humans need to be taught teamwork.
A, dobra, musisz... Nie, musisz tam przejść. A ty najpierw.
A, o to chodzi, okej. Kumam.
Teraz na dół tam. A, poczekaj, bo...
No i teraz możesz sobie stanąć
Nie, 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 to musi być tak, że... Weź tam, zrób portal tam gdzieś... W tamtym przycisku na tej ścianie, gdzie jest mój, tam.
tu.
Jeden i teraz przejdź tu. Tutaj, na ten przycisk, tutaj. Po prostu stań na nim. I tak. Przejdź tymi drzwiami tutaj. Postaw mi czerwony na ścianie tu.
Orange receives 5 science collaboration points.
Czerwony koniecznie. Okej.
Haha.
Excellent. Although great science is always the result of collaboration, keep in mind that,
O Jezus, nie trafiłem.
<laughs> A ja zawsze trafiam.
like Albert Einstein and his cousin
Ha, ha, ha.
Ja szedłem tyłem, a ty przodem.
Harry, history will only remember one of you.
Ha, ha, ha.
Ja bokiem.
No widzisz.
<laughs> Schematy Atlasa. O matko, jak ktoś mówi Atlas, to zaraz mi się przypomina Atlas z Mass Effecta 3.
No ja dopiero teraz tak pomyślałem o tym, jak to powiedziałeś, że rzeczywiście.
You know, in some human sports, the winner is the one who scores the fewest possible points.
Dobrą sprawę mam podobną taką postawę, tylko trochę mniejszy jestem.
I just thought you might find that interesting.
<laughs>
Most winners do. Orange receives 5 science collaboration points.
No czas. Jezus, o co tu chodziło? A tak, no to postaw tam. Jeszcze raz. Ja cię zaraz potroluję. I poczekaj. Ale nie, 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 otwórz jeszcze jednak, bo to jednak nie tak. Again!
<laughs>
I właź w portal.
Hello. Trzeba się uśmiechnąć do kamery, tak?
O. Teraz... Aha. No normalnie się uśmiałem, zaraz będę się kaleczyć tutaj. Weź tam, wejdź do góry po drugiej stronie.
Po drugiej, okej.
I masz przycisk.
Okay. Trafić jeszcze muszę.
No to też prawda. I na 3 musimy... Dobra. Jak już nadusiłaś, to nadusiłaś.
What's going on?
Właśnie... A, bo trzeba, już wiem, dobra. Jak jesteśmy tu do góry, musimy równo nacisnąć przyciski i na dole masz kolejne, widzisz? Tam. Tym też masz po twojej stronie.
O matko.
Jak nadusisz ten, to musisz przebiec tam na dół i nadusić kolejny.
Okej, raz, dwa, trzy.
2, 3. Uhu.
Raz, dwa, trzy.
O.
What's going on?
Czemu jedna tylko? Masz. Pogramy w nogę.
Very good. You've really come together as a team, thanks to the one of you who appears to be doing all of the work.
<laughs> Ktoś sam wykonuje całą pracę.
What? <laughs>
Teraz mam twoją strukturę. To znaczy twój rysunek techniczny.
No. Tak. Ja jestem przekonana, że to jest przerobiony turret. Tylko
Tak
These tests are
dodali mu nogi.
najsłodsze są wieżyczki.
potentially lethal when communication, teamwork, and mutual respect are not employed at all times.
Aha, teraz dopiero będzie troll. Uha, ha, ha.
Naturally, this will pose an interesting challenge for one of you, given the
O Jezus.
Aaaa!
other's performance so far.
Co ty mi robisz? Niedobry człowieku, robocie.
Dobra. To musisz to samo zrobić ty.
Och, jak miło. Hello.
Ohoho, <laughs> to jest najlepsze.
Did you know we originally used these cameras to capture moments of intense pain and agony in test subjects?
Tak, owszem, najlepsze.
Ewentualnie możemy potańczyć jeszcze.
That is not part of the test.
Tu są wieżyczki pierwsze. To działa? Aha, to daje kostkę.
Tak.
O Jezus. Chcesz postrzelać do wieżyczek, to trzymaj. I poczekaj, nastaw się na laser, a strzelaj.
What are you doing? You monster! They're one of us. I'm kidding. Destroying them is part of the test.
Dobra, tam ta już nie jest nieszkodliwa.
They are no more important to you
Szkoda.
Zostawimy sobie jedną na pamiątkę.
than you are to me.
Znaczy ją można sobie wziąć, wiesz? Jako przytulankę, ja ją wezmę sobie.
Będziesz spał z nią?
A? <laughs> Sobie ją postawię tutaj. Odwróć się. O.
Jak ładnie wygląda.
<laughs> Dobra. Co my tu potrzebujemy? Trzeba zrobić tak, żeby to przeszło tu. To tylko właśnie.
No to się świeci teraz.
No ale to musi przejść jeszcze przez to, przez to i żeby dojść tutaj.
To jak to skierować tak, żeby...
Ła. Było takie proste. A. Tutaj.
Aha, portal. Ups. Przez te szyby nie przechodzi portal. O.
Uwaga. Teraz tutaj dajesz. A wieżyczkę biorę ze sobą.
Ehe!
<gasps> No, wieżyczkę mi zepsułaś.
<laughs> Lol, sorry.
Ty cofnęłaś, kobieta niedobra.
<laughs> No ale
It would compromise the test to
Idź, idź.
tak trzeba było zrobić.
divulge individual scores. However, I can tell you that at least one of you is doing very,
Nie musiałeś się cofać, zniszczyłaś mojego przyjaciela.
<laughs> Lol.
very well. Please continue into the next test chamber.
Misia ci rozwaliłam.
No.
Czuję się jak kawałek złomu.
<laughs> Adekwatne do sytuacji.
I don't know what you think you are doing, but I don't like it.
Jest w końcu.
I want you to stop.
<laughs>
The two of you have forged an excellent partnership, with one of you handling the cerebral challenges, and the other ready to ponderously waddle into action should the test suddenly become an eating contest.
Teraz tańcujemy. Lewo, prawo i wzium. Fala. <laughs>
For fuck's sake.
Ile jeszcze testów? Jeszcze dwa testy. No. Ja się cofnę chyba. Nie, tam to jest lepsze, co ja robię.
<laughs>
A, teraz będzie dopiero śmiesznie. O, chodź, chodź, chodź. Idziesz na testera, czy...
A, musimy...
I ty sobie tam wejdź ładnie, tutaj. Gdzie to się wchodziło? Tu sobie ustaw portal i tutaj i wejdź tam. A ja się teraz pobawię. Ha, ha, ha.
Wredny człowiek.
Teraz sobie musisz przejść, no tutaj idziesz, prosto.
There's nothing here.
Tam, do samego końca.
Nie no, nie będę taki, nie będziemy... No jeszcze daj na dół tam zeskocz. I stój.
Auć.
Teraz na dół. Też prawie do samego końca, przed przepaścią się zatrzymaj.
Auć.
No, nie, odsuń się trochę, bo cię ma do ten. Właś. Bierz kostkę.
Uuu, kosteczka.
Jezu, ja zawsze się boję tego. Dobra. Teraz... Nie, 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 nie. Cofnij się na to pole białe. Aha. Zrób sobie portal pod sobą i tam na tam.
No. Ech.
Puść kostkę i...
A!
No. Dobra, jak już tak jest, no to jest. To chodź tu i. Aha.
While it may appear that I am only tracking your accomplishments using science collaboration
Dziękuję.
Ej!
points, the truth
Zepsułeś
Achievement jakiegoś
is
laserek.
dostałeś?
every aspect of your performance will be reflected in your final score.
Zepsułeś laserek.
Ja?
For instance, Orange,
No.
Coś działa.
you just lost 2 opportunity advisement
Przelazłeś i portal się...
Aha.
points.
No też prawda, <laughs> zapomniałem o tym. No i kto tu nie umie wcelować?
Na początku wcelowałam, zobaczysz na filmie.
Zobaczymy, zobaczymy. Ile jeszcze razy nie wcelujesz w tym odcinku.
<laughs>
To reiterate, this is not a competition.
Atlas cały się trzęsie, kiedy macha łapką.
O.
Still, if it were, blue would be winning. It's not, though.
Nie pamiętam tego poziomu. A nie, jednak pamiętam.
Coś nas może zmiażdżyć, będzie laserek i będzie woda.
Miażdżyć na pewno. Chcesz ty iść na miażdżenie, czy ja mam pójść, żeby się miażdżyć?
Orange receives 5 science collaboration points.
Ale...
Po to iść.
A, taka para butów, okej, kumam.
No. No dobra, to ty idź na miażdżenie teraz. Musisz tam przejść i wejść na tą... No idź tam, idź, musisz przeskoczyć sobie. Skakuj na tą platformę i stój.
Jej.
Czekaj, bo cię trochę... No i sobie...
Ble!
No.
Dziękuję.
Teraz musisz sobie portal zrobić tak, żeby na tamtą drugą przejść. Szybko! Bo cię zaraz nie chcę, żeby się zjadło. Okej.
<laughs> Mam przeżycia.
<laughs> No. Czekaj, jeszcze niech podjedzie do góry, bo zanim tam to się podniesie, to... Jezu, sufit cię by cię nie zmiażdżył zaraz. Teraz musisz tam przeskoczyć. O. Teraz...
Musisz mi zrobić portal tutaj i tam gdzieś dalej powinno być. Tu mi zrób żółty, a czerwony tam gdzieś dalej.
Jak pięknie. No. Okej.
Już bym się zabił.
Z łaski swojej, poczekaj chwilę.
As an impartial collaboration facilitator, it would be unfair of me to name my favorite member of your team.
<laughs> Jezu, takie długie te teksty, GLaDOS.
However, it's perfectly fair to hint at it in a way that my least favorite member probably isn't smart enough to understand.
Bardzo dobrze ci idzie.
Rhymes with glue. Orange, you are doing very well.
Very well.
Tak. GLaDOS jest wobec mnie bardzo niesprawiedliwa.
<laughs> Bywa. Bodajże ostatni level chyba na dzisiaj, wiesz? Z tego co pamiętam.
Uuu. <laughs> Idzie szybko.
Mówiłem. Ty się martwiłaś, że pierwszego chapteru nie zdążymy. 8 na 8?
Sometimes testing has to occur outside the confines of the lab. This next test is
A, lecimy.
No i tu nie ma napisane.
so outside the box, I can't, I mean, won't even tell you what you were looking for.
No cóż. Gdzie to się szło?
You will know it when you find it.
Tam jest dziura.
Dobra, już wiem, chodź. Raz.
Au.
Raz i dwa. O.
A tutaj dalej nic nie ma?
Nie, tam nic dalej chyba nie ma z tego co wiem.
Tu jest... Aha, dobra, to jest po prostu rampa jakaś. Czy coś innego.
Panie przodem. O Jezus. <laughs> Idź, idź.
<laughs>
I teraz
Jakie stare komputery. Insert disk.
no, insert disk, ale póki co musimy się dostać po płytę. Tak więc tu masz te, nie? To zrobimy odliczanie. Musisz nadusić na tą. Jak będzie go. Szybko ktoś musi biec. Ale chyba coś nam nie wyszło.
Nie jednocześnie.
Dobra, no to tak normalnie sobie odliczymy. 3, 2, 1, 0.
Jej, jej, jej. Wyszło, <laughs> ale ja nie przeszłam.
No nie musisz. Weź płytę. Znaczy postaraj się ją wziąć przez te drzwi. Wzięłaś?
Jest.
No.
Tak.
Puść tam.
Insert disk.
Insert disk.
Już zrobiłam insert disk właśnie.
Congratulations.
Za chwilę będzie dopiero ciekawie.
You managed to complete this absolutely meaningless test. Oh, I almost forgot. When you go outside the testing courses, the only way I can retrieve you is to violently disassemble you, then carefully reassemble you. Luckily, you don't feel pain. At any rate, you don't have a way to communicate that you feel pain. I consider that a failing, by the way.
<laughs>
Virtual Laboratory.
GLaDOS jest taka okrutna.
Ale tak fajnie mówi.
Tak beznamiętnie.
Monster.
A.
Back again?
End pierwszego chapteru.
Maybe you can just stay and live here.
No już mam 15 tysięcy.
A ja 1497, 98, 99, 1500.
Choć podsumujmy te statystyki. 225 mam tylko, już nie wiem czemu. Ty ile masz?
2114 Science Collaboration Points.
608 portali mamy.
No.
Widzę cię, widzisz, tam jest napisane. Tam. Znaczy teraz już nie, ale przed chwilą pisało widzę cię.
Brr, brr, brr. Jak miło.
Uściski? Uściski? Nie wiem już, są uściski. A no są. <laughs> Dzisiaj ja wygrywam, może jutro. O Jezus. Daje mi na wagę złota. <laughs> To mamy uścisk jeden już? Jeden. No nie, ja to wolę robić. Dobra, koniec tego na dzisiaj, nie?
No.
Jutro, a czy nie jutro? W zasadzie chyba dla nas jutro, nie? Ale to się zobaczy. Jutro się tam spotkamy.
Zobaczymy, zobaczymy. Tak. Będziemy tam straszyć, będziemy tam się wygłupiać, będziemy...
To tam są? Masa i prędkość. A, to wiem.
Mass and velocity w moim przypadku.
To masz po angielsku.
Tak jest.
Potem bariery świetlne. Kluby transportowe są niezłe, tam się można uśmiać.
O matko. Hard light surfaces. A czwarte jest tutaj, czyli to są excursion funnels.
O.
Fajnie.
Dobra.
A jeszcze piąta i szósta, tak?
Tak, ale to gdzieś tam potem chyba dopiero, wiesz, bo ja jeszcze tam nie byłem w ten, więc...
<laughs> To będzie zabawnie. W każdym razie na razie cztery widzimy i mamy szansę tam jakoś dotrzeć. Aha, bo one się będą włączać po kolei.
No bo widzisz, że są te paski nad nimi, ja mam na niebiesko tam wszystkie, nie? Tylko tutaj w tym czwartym nie mam dokończonych.
Okej. We shall see. Dobra, to się przekonamy następnym razem, także póki co.
Dobra.
Bye bye.
Ja też pomacham, nie będę taki. Tak
Ładnie się pożegnaliśmy, możemy kończyć.
sztucznie jak Miss Polonia.
<laughs> Pa pa.
Dobra, dzięki za uwagę i do usłyszenia. Na razie.